No kurwa, jebany komunista pierdolony.
O, shit.
Spierdalaj mi z tym kałasznikowem. Spierdalaj! Kurwa. Czego nie rozumiesz? Spierdalaj. Której kurwa literki nie rozumiesz z spierdalaj. Spierdalaj! Kurwa. Spierdalaj! No spierdalaj! No ty kurwo, jakie kurwa literki? Spierdalaj!
Ej, to było nie fair. Ja.
Ja pierdolę, ale łatwo, bociki.
O, ale pierdol. To wszystko.